Dzień dobry. Mamy rok tysiąc pięćset dwudziesty. Na dworze króla polskiego Zygmunta pierwszego Starego radość. Wreszcie, po tylu trudach, wreszcie narodził się męski potomek. Wraz z żoną, dużo młodszą, królową pochodzenia włoskiego, Boną Sforcą, nadali mu imię Zygmunt, a drugie August. Zygmunt August został, został dosyć wcześnie koronowany, jeszcze za życia swojego ojca. Wpierw w wieku dziewięciu lat został wielkim księciem litewskim, tuż potem został koronowany na króla polskiego. To jedyny taki przypadek, gdzie mieliśmy takie dwukrólewie, bo tak naprawdę oczywiście rządził jeszcze przez wiele lat jego ojciec, który dzierżył koronę do swojej śmierci w tysiąc pięćset czterdziestym ósmym roku. No, dziwna to była sprawa, bowiem zupełnie nie przypasowała kulturowo do tego dworu polskiego królowa Bona, która zaczęła wprowadzać różne nowe zwyczaje. Po pierwsze było tak, że para królewska miała już gromadkę córek i te córki zostały odsunięte na bok. Królowa matka nie za bardzo się nimi zajmowała, natomiast całą miłość przelała na swojego syna. On się pięknie e, ubierał, on się pięknie e, fryzował, e, on nie mógł nigdzie wychodzić, bo mógł się przeziębić. Broń Boże, na jakąś wojnę. Nie, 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 bo tam groziło niebezpieczeństwo. No, raziło to trochę wielmożów, że koronowany król Polski ciągle się wiesza u boku mamy, ciągle jest otaczany niewiastami i jakoś tak, no, nie pasowało to tym wielkim wielmożom. A król był osobą niezwykłego temperamentu i niezwykle kochliwy. Jak wyglądał? No wiemy. Zachowała się cała fura różnych wizerunków.
I sztychtów, i yy, malunków, i rysunków, i opisów, więc wiemy, iż Zygmunt August był niezbyt wysoki, był śniadej cery, miał duże zakola, niezbyt gęstą bródkę, ale dbał o nią bardzo moc, mocno. No i był chorowity. Dręczyły go różne choroby, zresztą zmarł dosyć wcześnie, w wieku pięćdziesięciu dwóch lat. Dręczyła go gruźlica, podagra, miał kłopoty z nerkami, ale ogólnie przy tych chorobach i przy tych swoich różnych ułomnościach, sposobie wychowania był człowiekiem bardzo sprawnym fizycznie, co podkreślamy. Świetnie fechtował. No, ale najważniejszą sprawą, jaka dręczyła dwór, wręcz zaciekawiała poddanych, były różne podboje miłosne. Król. Król ożenił się dosyć młodo z Elżbietą Austriaczką, ale to była tylko i wyłącznie forma małżeństwa papierowego. Po pierwsze dlatego, że Elżbieta była bardzo ciężko chora. Chorowała na bardzo zdradliwą formę epilepsji. No i tu trzeba przyznać, że chociaż Zygmunt przyznawał się do tego, że brzydził się swoją żoną fizycznie, nie była zbyt urodziwa, to mimo tego bardzo się troskliwie nią opiekował. Sprowadzał różne lekarstwa, między innymi takie lekarstwo, które podobno było idealne na leczenie epilepsji, to było kopyto łosia, którego zdobycie było tylko i wyłącznie w nocy, podczas rui, i to kopyto zrywano z żywego łosia. Więc no, nie wiem, czy to było dobre lekarstwo, czy nie, ale serwowano. Z Anglii próbował sprowadzić królewski pierścień, który podobno też pomagał na tą chorobę. No nic to nie pomogło. Wkrótce po dwóch latach małżeństwa Elżbieta zeszła z tego świata, ale w tym czasie spotkał ją Najwspanialszą, najpiękniejszą, najcudowniejszą Barbarę. On miał dwadzieścia trzy lata, ona również dwadzieścia trzy lata. Była niezwykle piękna, rzadkość, ponieważ bieliła sobie skórę, no i miała nie najlepszą opinię. Skrzętni kronikarze doliczyli się trzydziestu ośmiu kochanków. No więc musiała być kobietą o rozbujałych ambicjach i żądzach. No ale trafiła na króla i się pokochali. No ale to nie była godna pretendentka do tronu, więc robili to w wielkiej tajemnicy. Przed rodziną Radziwiłłów, a przede wszystkim kryli się przed królową Boną. Ale po trzech latach Zygmunt miał już dosyć tego krycia się, ogłosił wszem i wobec swój związek i koronował Barbarę na królową Polski. Wtedy wyszło na jaw, że wcześniej oni już się w tajemnicy pobrali. I nie wiedziała o tym Bona. Bona wpadła w szał. Doszło do tak wielkiego konfliktu, że nie uznawała. Ale wkrótce po koronacji Barbary, Barbara zachorowała. Na brzuchu wyskoczył jej jakiś gigantyczny wrzód i mimo opieki medyków, lekarzy, mimo sprowadzenia czarownic, zmarła. Wszyscy wtedy określili, że mogło to być otrucie. No, kto byłby najlepszy, najbardziej podejrzany? No, oczywiście ktoś, kto gdzieś tam w tradycjach rodzinnych ma te dziwne skłonności. No Sforzowie, królowa Bona. Bona nie mogła znieść tego konfliktu z synem, nie mogła znieść tych wszystkich podejrzeń. Wyjechała. Zostawiła córki na pastwę losu, zabrała wiele kosztowności, oddała wszystkie dobra, które tutaj posiadała i wróciła do Bari.
Jak wiemy, skończyło się to dla niej tragicznie, bo tam została wkrótce otruta. I to przez człowieka, który w Polsce był jej bardzo oddany. Król nigdy nie pogodził się ze śmiercią Barbary. Owszem, ponownie się ożenił. Jego żoną była młodsza siostra Elżbiety Austriaczki, Katarzyna. Ale cóż, nie doczekał się potomka. Cóż, na Zygmuncie Auguście, tym kochliwym amancie, tym, który rozrywał serce, który budził tyle emocji, tym pięknisiu. Skończyła się linia Jagiellonów. Skończyła się wielka dynastia, która doprowadziła nasz kraj do rozkwitu. Aż żal, ale takie są prawidła historii. Dziękuję.